Wczoraj, czy to za wczoraj, była się spotkanie w Rzymie z papą Franciszką, z episkopami, jak i z innych miejsc Europy. Mieliśmy taką spotkanie w Barcelonie, a potem przyjechali do papy. Papa im dał może dobre słowo. słowa jest taka. Trzeba wychodzić bez nie Możemy oczekiwać na ludzi. Trzeba wychodzić tam, gdzie oni żyją. Tak to jest prawda. Ja pracowałem tu w Kijewie trzy roki w, w paracji Mikołaja. Abu Mikołaja. kościół, piękny kościół, jest od czasów budykoją organnej muzyki. Prawie każdego dnia odbieram na koncerty. Tam jest dużo naszych informacji, poparanfii i piękna muzyka. No, kiedy ja byłam za trzy roki, nie spotkałam żadnej osoby, jaka przyszła na koncerty i potem przyszła do nas. Ta muzyka, jaka tam... Zwłóczyć serkowna moska, chrześcijańska i architektura jej plekrastwa dotorkaje serce, ale co to dziś? Wszystko inne jest, coś inne jest potrzebne, żeby dotorkały z czasu ludzi, i egzystencji ludzi. I teraz wy macie te, te swoje programy, Ci szans, czyli ewangelizacji. Зрозуміло, що є різні форми цієї евангелізації. Це одна з таких непростих, Непросто. Я пригадую собі, коли перший раз вийшов на евангелізацію в Києві. Мав великий страх. Виходили ходили до людей, намагалися поговорити добру новину, про любов Бога до людей. No taki strach, że jest zakończeniu, z dwie godziny, ma w Birmów, strach. Do ludyne, čemu, to nie prosto. Koletyjsko, w tym roku, w tym czemu? Bo tym się w tym roku, w tym roku, ale same roku, w i roku, w tym roku, Тому що Ісус, наш Господь, врятував людство через те, що Він був, був відкинутий і прийнят без бунту. І Також, коли ми сьогодні, будете йти, і хтось не буде не прийме вас, нічого страшного, що це прийняти, тому що так, так можна спасти цих людей які відкидають вас, з властістю жертв, організації жертв нашого тіла. Не треба нічого особливого. Треба дати просто своє тіло. Те, що можеш сказати, що як ви бачу, маєте не написано ці слова, також це є щось. Тепер послухаємо, може, Євангелію про те, як Господь послав своїх учнів. Добре, встаньте. За того обрав Господь зрадили вітання, після того обрав Господь інших 70 учеників і послав їх по двоє перед собою, а також двоє, троє, так як, як можете поділитися, до кожного міста і місцевості, куди сам йти. і сказав їм жниром велике, а жінців мало. Toż błahajte gospodaria żnych, środek sław, na nasz nieboswoje. Was nie, ma, nie, nie mało sygodnie, ale zawsze ma. Gdy jest na sytuacji, jak i zachodnica swit, zawsze ma. Z tych ludzi, które i się najwięcej. I Diti, ja posłuchajł Was. Posłuchajcie. Jak jagniad, wisz o kif. Nasza syła jest nowością jej jak oweczka. Nie bierz ni miszka, ni torby, ni sutia, ni kocho w tajte. chytajte. W tym sensie, żeby nie traczać czasu na pusty bałażki. W jaki dym ubiegniecie, z początku karzyć. Myr do Jak się bude tam syn to złożne na nią umyrwasz. wasz. Kolejni, to do was powrócenie. To jest takóż sekret Kiedy wychodzisz, mówisz do niej: "We, chcę tobie powiedzieć o Bogu, o Jego ludyna Jedyna daje idzieję do ciebie, się wejdzę powrócę do ciebie. Potrzebujesz się wytrąku wнутru. Bóg jest z tobą. В тому дому ждом перебувайте, віжте і пийте те, що в них є. Бо робітник вартий у нагороди своєї. Не переходьте з дому в дім. І В яке тільки місто прийдете і приймуть вас, віжте, що вам подадуть. Істіляйте душі, що знаходяться в ньому. І кажіть їм, наблизивось до вас царство Боже. Люди не свідомі цього. Ale wszyscy czekają na całstwo życia.